Spotyka nas zaszczyt i łaska, że jesteśmy u początków tych kilkuletnich wielkich obchodów związanych z trzystupięćdziesięcioleciem istnienia, funkcjonowania, owocowania Zgromadzenia Księży Marianów w naszej ojczyźnie i na świecie. Kilka tygodni temu w domu prowincjalnym na Stegnach pod przewodnictwem księdza kardynała Kazimierza rozpoczął się jakby taki pochód kilkuletni. Poprzez modlitwę on się będzie dokonywał, żeby z serca, naprawdę z serca podziękować Panu Bogu za wielkie dary, jakimi obdarza nas. Nas to znaczy kogo? Najpierw chyba by trzeba mówić o Kościele Świętym, który poprzez, kiedyś byśmy powiedzieli, nową rodzinę zakonną, dzisiaj mającą już ogromną historię, wzbogaca się. Wzbogaca się w możności bogatszego głoszenia Ewangelii, bogatszego w sensie większych możliwości opowiadania i świadczenia o Panu Jezusie i Matce Najświętszej. Dziękować powinna Ojczyzna. Jakoś chyba sobie tego do końca nie uświadamiamy. Ale proszę, zapamiętajcie, siostry i bracia, księża Marianie, zgromadzenie. Pierwsze w historii Najjaśniejszej Rzeczypospolitej zgromadzenie o korzeniach i początkach tu. Myśmy stąd wyrośli. Wspominamy i znamy historię wielkich familii zakonnych, jezuitów, franciszkanów, dominikanów, paulinów, pallotynów. Wszystko to ciągnęło z zewnątrz.
Dziękowaliśmy i dziękujemy za wszystkie tego rodzaju dary. Ale czy nie stać było nas na własną, wielką, mocną rodzinę zakonną? Okazało się, że stać nas na to. To stało się za przyczyną świętego Stanisława Papczyńskiego. Trudno spamiętać, kochani, wszystkie te daty, ale jak będziecie kiedyś jakby szukać tej osnowy, jakie to czasy towarzyszyły powstaniu, rozwojowi i tych pierwszych świętych mężów, to zapamiętajcie sobie, że to tak mniej więcej było między czasem obrony Jasnej Góry, ślubami Jana Kazimierza i wielką wyprawą Jana trzeciego Sobieskiego. To jest ten czas narodzin. W kilka tygodni po ślubach Jana Kazimierza dawny profes, czyli zakonnik ojców pijarów, opuszcza to zgromadzenie nie dlatego, że był słaby czy krnąbrny. Drogi Boże dla nas nieraz są niezrozumiałe. Opuszcza to zgromadzenie, myślę tutaj o późniejszym świętym księdzu Stanisławie Papczyńskim. I w momencie, kiedy jakby składa habit pijarski, a przywdziewa inny, publicznie deklaruje powstanie nowa rodzina zakonna. Kochani, trzeba wielu lat, jeśli nie dziesiątków czy setek, żeby pewne wydarzenia właściwie odczytać i zrozumieć. A jeśli by ktoś mniemał, że to wszystko się tak łatwo dokonuje, to niech wie, że kiedy czyta się strona po stronie dokładnych opisów tamtych zdarzeń i życiorysów tych pierwszych ojców założycieli i tych wydarzeń, To rzeczywiście aż trudno pojąć, jak nieraz trudnymi drogami prowadzi nasz Pan, żeby z tej mąki, nieraz tak mówimy, był wyborny chleb, czyli były dobre owoce. Stało się, stało się. Święty Stanisław jest nam bardzo bliski nie tylko ideowo z racji zgromadzenia, które powstało po pierwsze, żeby głosić chwałę Przenajświętszej Dziewicy. Potem, aby pomagać czy ratować ludzi, którzy odchodzili z tego świata niepojednani. A to dlatego, że nie było komu zająć się nimi. I wreszcie, żeby pomóc niewielkiej ilości kapłanów rozsianych gdzieś tam w terenie prowadzić zwykłą pracę duszpasterską. My patrzymy dzisiaj zupełnie z innej perspektywy, kiedy są inne warunki, inne obyczaje, inne zasady prowadzenia duszpasterstwa. Ale kiedy mamy możliwość jakby prześwietlić, czytając dzieje tamtych lat i wieków, to widzimy, jak wielkim to było błogosławieństwem, że ta familia zakonna powstała. Najlepszy dowód, kochani, że co prawda po wielu latach Bóg daje pieczęć, że ci wszyscy, którzy przyczynili się do założenia czy odrodzenia, są mili Jemu. Bóg doświadczył w pewnym momencie dziejów w wieku dziewiętnastym, że zgromadzenie prawie jakby ustało w oddechu, prawie zamarło.
Ale to są znowu przedziwne mirabilia Boże. Pojawia się ksiądz Jerzy Matulewicz, późniejszy biskup wileński i nuncjusz, który chce jakby złożyć te wszystkie obowiązki, bo gdzieś tam w głębi jego serca powstało pragnienie ratunku, ratowania tej familii zakonnej. I to się dokonuje. Kochani, aż trudno uwierzyć, że jako jedyny zostaje z ojcem generałem, żeby od tej pory rozpocząć nowe dzieje. Nowe dzieje. Urodzony pod Mariampolem, rozpoczął seminarium w Kielcach, mówię tutaj o Jerzym Matulewiczu. Potem w Kielcach seminarium zamykają, bo przecież to jest czas zaborów. Przychodzi do Warszawy, ale ostatecznie święcenia przyjmuje w Sankt Petersburgu. Wraca do Warszawy. Na Bielanach to, co miało historię takiego niezwykłego ośrodka nauki dla młodzieży, gimnazjum mariańskie, to on to zainicjował. W dwudziestym siódmym roku umiera, bardzo wcześnie, pięćdziesiąt kilka lat przeżywszy. Ale też patrzymy na to, sługa Boży wykonał to, co miał wykonać i odchodzi. I drodzy moi, aż trudno uwierzyć. Z tego jakby obumarłego jestestwa zgromadzenia wybucha nowa siła. I dzisiaj jest kilkuset księży, braci, zgromadzenie sióstr Eucharystek, dzieła w kilkunastu krajach. Podziwiamy Boga w Jego niezwykłej, takiej, powiedziałbym, serdeczności dla naszych dziejów. I wspomniałem o tym, że Bóg kładzie niezwykłe dwie pieczęci, właściwie nie dwie, cztery. Mamy świętego Stanisława Papczyńskiego i trzech błogosławionych. Wspomniał ksiądz Stanisław o tych dwóch męczennikach, no i o odnowicielu, czyli dzisiejszym patronie dnia, błogosławionym Jerzym Matulewiczu, którego doczesne szczątki spoczywają w Mariampolu, a świętego Stanisława w Górze Kalwarii. Wszystko to po to, aby głosić wielkie dzieła Boże. Szczerze przyznam, kochani, że niewiele wiedziałem o świętym Stanisławie Papczyńskim, ale Bóg dał mi okazję do tego, aby przez ponad dwanaście lat posługiwać w diecezji ełckiej i tam jakby dopadła mnie ta historia niezwykła. Wiecie przecież, że taką pieczęcią do uznania kogoś jako błogosławionego czy świętego jest uznanie cudu, którego Bóg dopuszcza za wstawiennictwem tegoż kandydata. Oba cudy i do beatyfikacji, i do kanonizacji wydarzyły się w Ełku. Szczególnie jest tam jedna taka, powiedziałbym, w tej mierze zasłużona parafia Matki Bożej Królowej Apostołów, gdzie proboszczem przez wiele lat był kapłan właśnie, ziomek świętego z tej samej parafii. Po pierwsze zadbał, jakby to leżało w jego interesie, aby rozwijał się kult świętego. Co to znaczy zadbał, żeby się rozwijał kult świętego? To nic innego, kochani, jak potrzeba promocji ludzi, którzy czynią dobrze. Proszę, żebyśmy jakby w tym kierunku szli zawsze. To nie chodzi tylko o świętych i błogosławionych. My także mamy tę potrzebę w każdej chwili, żeby promować dobro i ludzi dobrych, A eliminować z naszego życia zło i zły przykład. A po drugie, to co charakteryzowało i charakteryzuje tę wspólnotę parafialną, to już ponad dwadzieścia lat w tej kilkutysięcznej zaledwie parafii trwa nieustanna adoracja Najświętszego Sakramentu. Czyli są wydolni, a więc świadczy to o pewnym wyrobieniu duchowym, że przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez tyle lat, w każdej chwili jest ktoś przed Najświętszym Sakramentem. Drodzy moi, to jest potrzebne, żebyśmy zrozumieli i obecność w naszym życiu Niepokalanej Dziewicy. My w tym roku, kochani, będziemy przeżywać w naszej ojczyźnie trzy wielkie wydarzenia. Najwcześniej to stulecie urodzin Jana Pawła drugiego. Co to ma wspólnego jakby z tamtymi wydarzeniami i z Marianami? Ten sam symbol, cały Twój. Ojciec Święty doskonale wyczuwał, kto tu jest wielki i z kim warto trzymać. To tak mówiąc takim językiem zrozumiałym i przemawiającym do naszej wyobraźni. A dlaczego tak jest? Zaraz dojdziemy do tego. Potem siódmego czerwca będziemy uczestniczyć w beatyfikacji kardynała Wyszyńskiego. Nikomu z obecnych tutaj w tej wspólnocie nie trzeba tłumaczyć, jak bliska była mu Matka Boża. Ilekroć wyjeżdżał na trochę dłużej niż na parę godzin z domu, to zabierał taki niewielki obrazek Matki, obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Nie rozstawał się z Matką Bożą i był wiernym czcicielem Niepokalanej Dziewicy, szczególnie właśnie w tej W przedstawieniu jako Matki Bożej Częstochowskiej. I wreszcie w sierpniu będziemy obchodzić stulecie Bitwy Warszawskiej, zwanej Cudem nad Wisłą. We wszystkich tych wydarzeniach Matka Najświętsza zajmuje poczesne miejsce. Gdyby ktoś zapytał, dlaczego tak się upieracie przy tej osobie? Czy nie przeszkadza to wam w tej drodze do Pana Jezusa? Kochani, nikt z nas jakby się nie da nabrać na to, że Matka Boża może zakłócić relację do Pana Jezusa. Przecież kiedy czytamy Ewangelię i dochodzimy do tego wydarzenia w Kanie Galilejskiej, jak się potem okazuje, ewangelista już nas zostawia na zawsze, już Matka Boża nie przemówi do nas poza tym wydarzeniem. To ostatnie słowa, ostatnie pouczenie, ostatnia rada jej jest wyjątkowa. Zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. I jakże nie ufać tej, którą potem Pan Jezus z wysokości krzyża oddaje Janowi, a do Jana mówi: Janie, oto matka twoja. I powiada ewangelista, i wziął ją uczeń odtąd do siebie. Ale nie chodzi o to, że zabrał tylko osobę Matki Bożej. Nam jeszcze bardziej chodzi nie tyle o osobę, co o dziedzictwo Matki. A to, co dla niej było najdroższe, to właśnie nauczanie jej syna, żeby świętymi być. No i właśnie, kiedy patrzymy na, na familię zakonną księży Marianów, to widzimy, jak, jak jej założyciele dokładnie utrafili w to, co jest dla nas na te czasy potrzebne. I wcale dzisiaj się nie dziwimy, że pierwsze polskie rodzime zgromadzenie ma pieczęć Matki Bożej, że zostało jakby skonstruowane i ma treść w pełni matczyną.
Niech te lata tego przygotowania i przeżywania jubileuszu będą dobrze zagospodarowane i przeżyte, bo przecież to nie chodzi tylko o księży Marianów czy siostry Eucharystki. To chodzi o nas wszystkich, o całą naszą ojczyznę i tam, gdzie, gdzie oni posługują. Iluż to wielkich naszych i wodzów, i przewodników duchowych przypominało nam i świadczyło, że prawdziwe odrodzenia będą przychodzić przez pośrednictwo Matki Bożej. Bo taka jest wola Boga. To nie my postawiliśmy ją na drogach naszych, ale to Bóg postawił. I dlatego cieszymy się, że jest tak, a nie inaczej. Nasza, nasze zwycięstwo, jeśli będzie, to będzie wyproszone, wymodlone przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Dlatego tak bardzo pragnijmy, aby być wiernymi synami Matki Zbawiciela. Amen.